Włodzimierz Szaranowicz. Za chwilę rozpocznie się to spotkanie.
Włodek, jedno zdanie na temat dzisiejszego spotkania.
Równe zespoły, spodziewam się sporo walki.
Spotkanie rozpoczęte. Nie ma wątpliwości, będzie rzut wolny. Wyszedł z bramki, świetna decyzja.
To jest zawsze ryzyko, ale tym razem się opłaciło.
Drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Ładne podanie. No, z tego miejsca można strzelać. Nie złapał tej piłki. Brawo, zdecydowanie, świetnie wybił tę piłkę. Bramkarz i partnerzy są mu wdzięczni. I za chwilę rozpocznijmy od bramki.
Ładne dogranie. Przydałaby się wrzutka. Szansa! Ładna dwójkowa wymiana piłek. No, pokazał teraz, że jest ostoją linii obronnej swojego zespołu. Brawa za to wybicie. Dobra piłka teraz do kolegi. Szaleńczo atakuje obrońca. Oddał piłkę. Za szybko stracili.
Szanowni Państwo, informujemy, że w razie potrzeby opuszczenia stadionu miejsca ewakuacyjne pozostawione są na boisku.
Och, ładnie to zrobił. Brawo, ładnie odebrał w polu karnym. Klasa, styl i forma obu drużyn są podobne. Zapowiada się wyrównany spektakl.
Ale wszystko zależy chyba od tego, jak zaprezentuje się drużyna szczecińskiej Pogoni.
Blisko już do bramki. Uderza! Uderzył, ale prosto w rywala. Doskonale. No, ucieka obrońcy. Czy to wykorzysta? No, będzie gol! Piłka poza boiskiem, rzut rożny. Dobra główka. Brawo! Gol! Jak go pozostawi się bez opieki, to przecież główkować potrafi.
Świetne uderzenie, takie można oglądać bez końca. Nie wszyscy zawodnicy byli właściwie pokryci przy tym rzucie rożnym.
Może dzięki tej bramce zmieni nam się to widowisko.
Do tej pory nuda, nuda i jeszcze raz nuda.
Znakomita interwencja, to wymagało dużych umiejętności.
Ale też doskonałej oceny sytuacji.
Groźnie, ale zdążyli na czas.
Ryzykowna, ale udana interwencja. Po pierwszych 45 minutach mamy wynik 1-0. Bardzo wyrównana była ta pierwsza połowa, minimalne prowadzenie.
Tak, ale mimo że zespół przegrywający na razie ustępował nieco klasą, wydaje mi się, że ma jeszcze szansę w tym meczu.
Czy to wykorzysta? Strzela! Ofiarnie teraz interweniował, zablokował ten strzał. Fantastyczna interwencja, stanął na wysokości zadania, zażegnał niebezpieczeństwo. Celnie do partnera. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Jest gol! Kolejna bramka dająca im pewność w grze. Prowadzą wysoko. Traore. Ładna wymiana. Powstrzymali rywali, znowu przejęli piłkę. Piłka wzdłuż linii bocznej. No, mogą zdeprymować przeciwnika takim długim okresem rozgrywania. Pięknie dograł. Bardzo dobre podanie. Czy to strzela? Bardzo udanie zablokował ten strzał. Ma tam czas i miejsce, by dośrodkować ze skrzydła. Jest okazja! Niesamowite! Obronił! Piłka poza linią końcową i rzut rożny. I za chwilę zmiana w jednej i w drugiej drużynie. Piłka minęła linię końcową i grę wznowi bramkarz. Na ekranie statystyki popatrzmy na posiadanie piłki przez oba zespoły. Świetne podanie. Świetne podanie, czy to wykorzystają? Piłka wyszła na aut. No, będzie zmiana.
Uderzenie, broni, ale piłka w grze. Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę. Doskonale zagrał. Ależ dograł! No trudno jednoznacznie ocenić, czy był spalony, czy nie. Na pewno ta decyzja pozbawiła ich bramki. Nowy zawodnik na boisku to zawsze szansa na odmianę gry drużyny, która właśnie przegrywa. Do końca drugiej połowy już niewiele. Brawo, ależ jest szansa! Nie udało się tym razem uciec z piłką. Znakomicie, w tempo. Dobra główka, utrzymują się przy piłce. Oddaje piłkę koledze. W środku jest partner z drużyny nieobstawiony. No strzela! Broni! Piłka wychodzi w pole. Dobrze teraz interweniuje obrona, oddalając niebezpieczeństwo. Świetny, samotny, długi wypad. Ryzykownie, ale udanie. Jest szansa na kontratak. No i kontra zastopowana. Świetnie to zrobił, no wręcz wirtuozerskie zagranie. Jest okazja! Ach, imponuje dzisiaj tymi podaniami. Pewne zwycięstwo 2-0.